Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej naszej sesji. Witam Panie i Panów Radnych. Witam Pana Burmistrza i jego zastępców. Witam przedstawicieli mediów. Witam pracowników urzędu. Witam kierowników jednostek organizacyjnych. Witam szanownych gości przybyłych na dzisiejszą naszą uroczystość. Przechodzimy do, do punktu drugiego, ustalenie porządku obrad. Czy są uwagi do dzisiejszego porządku obrad? Nie widzę. Kolejny punkt, przyjęcie protokołu z siódmej sesji. Czy są uwagi do protokołu z poprzedniej sesji? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z pań radnych i panów radnych za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Ogłaszam wyniki głosowania. Wszyscy obecni na sali radni głosowali za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji.